No zawsze przystępując do pucharu, gdzieś tam początkowo się tak mówi, gdzieś tam się myśli, czy tam z tyłu głowy zostaje, że ten narodowy, że finał jest na Stadionie Narodowym, że fajnie byłoby na ten Narodowy zagrać, żeby właśnie ta przygoda z Pucharem Polski trwała jak najdłużej. No może na początku faktycznie to były takie gdzieś tam żarty, że okej, no to ta droga na Narodowy, najszybsza droga do tego, żeby <laughs> gdzieś tam osiągnąć taki sukces.
Puchar Polski to jest często bardzo fajną przygodą i tak naprawdę dla niektórych klubów, zwłaszcza pierwszoligowych, możliwość nawet awansu do europejskich pucharów. I myślę, że tutaj większość klubów podchodzi do Pucharu Polski bardzo poważnie. Oczywiście zdarzają się wpadki wynikające z jakiegoś lekceważenia, natomiast u nas od początku było gdzieś walka na tych dwóch frontach. Nie tylko.
No gdzieś tam od samego początku trener Tarasiewicz podkreślał, że chce gdzieś tam w tym obecnym sezonie iść dwutorowo, czyli interesuje go jak najwyższe miejsce w lidze i dojście do samego finału Pucharu Polski. Zresztą takie samo było podejście zespołu, gdzie myślę, że każdy chciał z nas zagrać na Stadionie Narodowym przy tak licznej publiczności. No takie fajne trofeum, no bo nie ma co ukrywać, że gdzieś tam każdy marzy, żeby gdzieś tam na tym Stadionie Narodowym zagrać, żeby gdzieś tam zapisać się w historii.
No wiadomo, każda runda kolejna gdzieś tam wiązała się z tym, że jest szansa spotkania się z zespołem z Ekstraklasy. No i od początku też gdzieś tam taki cel był, żeby zajść jak najdalej w tych rozgrywkach i żeby ta przygoda z pucharem trwała jak najdłużej.
Skupialiśmy się na każdym poszczególnym meczu, zaczynając od meczu z Bełchatowem. Tam już chcieliśmy pokazać swój potencjał i swoją dobrą grę.
Ja w tym meczu akurat z GKS-em Bełchatów musiałem pauzować za kartki, w związku z czym oglądałem ten mecz z trybun, aczkolwiek bardzo mocno dopingowałem chłopaków, żeby zwyciężyli w tym spotkaniu. No, pierwsza połowa była trochę bezbarwna. Gdzieś tam takie badanie przeciwnika, badanie kogo na co w tym meczu stać, aczkolwiek w drugiej połowie pokazaliśmy gdzieś tam tą dojrzałość i jakość piłkarską.
W drugiej połowie bardzo ładna bramka Szumilasa z dystansu na 1-0. I w końcówce wyprowadziliśmy też kontrę. Grzeszczu wyszedł 2 na 1 z obrońcą Bełchatowa z Lewickim. Fajnie tą akcję wykończyli, Lewy strzelił bramkę. Ale myślę, że tutaj w pełni zasłużone zwycięstwo, że gdzieś tam przez perspektywie całego spotkania zasłużony awans i zwycięstwo. Natomiast
Mecz z Radomiakiem taki rzeczywiście wydawał się najtrudniejszy z tych wszystkich w tej edycji Pucharu Polski, z racji też tego, że testowaliśmy nowe ustawienie trójką obrońców i gdzieś tam to była dla nas trochę nowość. Mieliśmy raptem kilka treningów w tym ustawieniu.
Pokazały mecze w lidze. To na pewno niełatwo nam się grało z tym przeciwnikiem też w lidze i tak samo w pucharze. Także tutaj Radomiak postawił bardzo ciężkie warunki. W pierwszej połowie to tak naprawdę nawet w sumie oni mieli groźniejsze sytuacje. Strzelili pierwsi bramkę, przegrywaliśmy 1-0.
Nowy lider zaplecza Ekstraklasy, Radomiak Radom, podejmował GKS Tychy. W starciu dobrych znajomych z Fortuna pierwszej ligi strzelanie zaczęli gospodarze, konkretnie Patryk Winsztal w 54. minucie.
Zespół pokazał charakter w tym spotkaniu. Maciej Mańka uderzał, poprzeczka i Dario dobijał na 1-1.
Odpowiedź przyjezdnych z Tychów. Po rzucie rożnym w zamieszaniu najlepiej odnalazł się Maciej Mańka. No i po tym golu pachniało w Radomiu dogrywką.
Nie no, w 100% bramka Dario, mówię, strzał w poprzeczkę mój, to jest strzał niecelny. Cieszę się, że dobił Dario. Tak samo druga bramka, gdzie Łukasz uderzył na tyle silnie, że przełamał ręce bramkarza, a lewy dobił. No nieważne kto strzela. No, fajnie, że wygraliśmy wtedy, bo naprawdę pokazaliśmy charakter i to cieszyło.
Atakowali goście. Po mocnym strzale Grzeszczyka piłkę odbił Kryczka, ale zrobił to tak, że z dobitką pospieszył Szymon Lewicki, zapewniając Tyszanom awans.
No na pewno ciężki mecz, ale taki, gdzie ten zespół pokazał charakter i na pewno to zbudowało nas.
Przegrywaliśmy 1-0 z Radomiakiem. Oni mieli kolejne sytuacje. Mogło się pojawić jakieś zwątpienie albo jakieś pogodzenie się z tym, że możemy odpaść, ale nie, właśnie nie było nic takiego. Mówię za siebie i z tego, co widziałem, jeśli chodzi o postawę kolegów, więc tak jak mówisz, na pewno te zwycięstwo na Radomiaku scaliło tą drużynę.
Ostatni gwizdek.
Ale wygraliśmy! Yeah!
Natomiast te pierwsze mecze, gdzie trafiliśmy na przeciwników z własnej ligi, to były tak naprawdę gdzieś mecze takie, można powiedzieć, trudne i decydujące, tak? O tym, że czekaliśmy, że w końcu przyjdzie ten przeciwnik troszkę lepszy.